Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. A może powinnam była powiedzieć sul sul? Przychodzę do Was z dobrymi wieściami, ponieważ zestaw dodatków do Simsów jest za darmo, więc pokażę Wam, jak go odebrać i też oczywiście co zrobić, jeśli nie gracie na Epiku. Także nie przedłużam i zaczynamy. Tylko bardzo, bardzo proszę, zostaw suba i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych powiadomień o kolejnych tego typu odcinkach. Jak już pewnie się domyślacie, przede wszystkim jeśli chodzi o te bezpłatne dodatki, jest to Jungle Adventure, Luxury Part i Fashion Street. Są to dodatki i jako taki jeden, można powiedzieć, że ogólny zestaw, który możecie odebrać za darmo na Epic Games. Zdaję sobie sprawę, że niektórzy z Was grają już tutaj na Epiku, także wiedzą, jak to robić, ale na wszelki wypadek Wam pokazuję, żeby złożyć zamówienie, wyrazić zgodę. I jak widzicie, już jest tutaj sfinalizowane. Nic mi z konta nie pobrało, za darmo odebrałam. Natomiast pozwólcie, że tutaj parę numerków sobie zgaszę tak na wszelki wypadek, żebyście nie widzieli kompletnego numeru zamówienia. I teraz tak, w bibliotece już to jest, można sobie uruchomić. No ale pytanie, co jeśli nie graliście w Simsy na Epiku i posiadacie je na przykład na Originie? Już przedstawiam tutaj całą sytuację i oczywiście pamiętajcie, że jak coś, linki do potrzebnych rzeczy macie w opisie. Kliknęłam na grę i jak widzicie, pokazuje mi teraz potwierdź konto i ja, więc wiążę swoje konto Epica z kontem właśnie na Originie. Natomiast pamiętajcie, jest to jednorazowa sytuacja, możecie tylko jedno konto w ten sposób ze sobą powiązać, nie możecie dodawać kolejnych. Także to jest taka bardzo ważna informacja, jeśli właśnie macie różne konta, byście zdecydowali się i połączyli właśnie te właściwe. Gdy to zrobimy, najzwyczajniej w świecie uruchomi się gierka, następnie możecie ją wyłączyć, no i gdy już wchodzicie na swoje konto IA, czyli te na takim dawnym Originie, to wtedy macie już tutaj takie dodatki jak na przykład przygoda w dżungli, w bibliotece i jedyne co, to wystarczy właśnie odnaleźć dany dodatek z tej całej trójki i kliknąć pobierz. Więc myślę, że fajna tutaj sprawa, no i ja się osobiście bardzo, bardzo cieszę, że zyskaliśmy coś za darmo, a nie ukrywam, uwielbiam meble z przygody w dżungli, więc ja już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę grać z tym dodatkiem. No i tak, dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie, czy się cieszycie, czy uważacie, że wybór powinien być inny, no i czy macie jakieś, nie wiem, przecieki, czy ponowią coś w przyszłości. Oczywiście, jeśli odcinek Ci się podobał, to koniecznie zostaw kciuka w górę, żeby pomóc, żeby wyszedł tutaj troszeczkę wyżej. Udostępnij znajomym, którzy chcą odebrać właśnie te dodatki za darmo. No i mam nadzieję, że już subskrybujesz. Serdeczne podziękowania wszystkim moim wspierającym kanał i do zobaczenia. Pa, pa!